Według matematycznych obliczeń naukowców zostało nam jeszcze 760 lat istnienia. A więc co będzie powodem wymarcia gatunku ludzkiego? Co byśmy zrobili, jeżeli znalibyśmy dokładną datę naszej zagłady? I czy moglibyśmy jakoś temu zaradzić? Cześć, z tej strony Magdalena Gawęcka i w dzisiejszym odcinku dowiemy się, co mogłoby się wydarzyć, gdyby ludzkość znała dokładny czas swojego wymarcia. W 1993 roku, wiedząc, że nasz czas na planecie jest ograniczony, astrofizyk John Richard Gott wyliczył, co może się wydarzyć, wspierając się wyłącznie statystykami. Obliczył, że jest 50% szans, iż koniec gatunku ludzkiego na planecie będzie miał miejsce przed rokiem 2779. W piątek, 13 kwietnia 2029 roku asteroida Apophis przeleci blisko Ziemi, bo w odległości około 31 tysięcy kilometrów. To 10 razy bliższa odległość niż ta, w której Księżyc znajduje się od Ziemi. I nawet bliższa niż pozycja niektórych satelit. Ale asteroida mierząca 370 metrów wcale nie uderzy w Ziemię. Prawdopodobieństwo tego wynosi zaledwie 2,7%. Zamiast tego przeleci sobie tuż obok Ziemi i będzie dalej krążyć wokoło Słońca. W 2030 roku technologia rozrodcza pozwoli rodzicom na wybranie genetycznych cech swoich przyszłych pociech. Populacja osiągnie liczbę 8,5 miliarda i będzie w kryzysowej sytuacji. Światowy ekosystem zacznie się zmieniać w zastraszająco szybkim tempie, jakiego jeszcze nigdy nie doświadczyliśmy. Wszystko przez zawyżoną produkcję dwutlenku węgla. Na okołoziemskiej orbicie wszystko od zużytych stopni rakiet do złomu z przypadkowych kolizji stworzy ścianę kosmicznych śmieci. Jakikolwiek statek kosmiczny planujący opuścić Ziemię będzie mieć z tym problem. Musielibyśmy znaleźć sposób na oczyszczenie atmosfery, jeżeli nie chcemy być uwięzieni na planecie na zawsze. Jeżeli ludzkość poradziłaby sobie z tym kosmicznym wysypiskiem, zaczęlibyśmy stawiać pierwsze bazy lunarne. I to byłoby pierwszym krokiem w kierunku życia ludzkiego poza Ziemią. W 2045 roku średnia temperatura na świecie wzrośnie o 1,5 stopnia, przekraczając granice bezpieczeństwa. Nawet jeżeli ludzkość przestawi się na bardziej ekologiczne źródła energii, globalne ocieplenie przyniesie ze sobą katastrofalne skutki i będzie ciężkie do opanowania. Przez cieplejsze temperatury wielka rafa koralowa straci 90% swoich korali. Las deszczowy w Amazonii zostanie zniszczony przez dzikie pożary i wylesienie. I pomimo dekad spędzonych na próbach konserwacji, wiele gatunków zwierząt Wyginie. To będzie początek następnego masowego wymarcia na naszej planecie. Ale tym razem będzie ono spowodowane przez ludzi. W 2056 roku populacja ludzkości wzrośnie do 10 miliardów ludzi. Ziemia stanie się bardziej gorąca niż w ostatnich 3 milionach lat. Ekstremalne warunki pogodowe będą siać zamęt na całej planecie. Afryka i południowa Azja będą najbardziej narażone na powodzie, huragany, no i suszę. Część planety stanie się niemożliwa do osiedlenia. Zostawi to 140 milionów ludzi zmuszonych do znalezienia miejsca zamieszkania poza swoim dotychczasowym. W 2080 roku implanty biotechnologiczne staną się już dostępne dla ludzkości. Dzięki temu będzie można połączyć ludzki organizm razem z technologią. Niezawodne sztuczne organy, syntetyczna krew i nanoimplanty będą na porządku dziennym. Rok 2099. Poziomy wody wzrosną o 6 metrów, zmuszając setki milionów ludzi do opuszczenia ich domów. Ewakuacje na masową skalę i programy przesiedlenia będą miały głównie miejsce koło wybrzeży. Koszty tego procesu będą liczone w biliardach dolarów. Przez zmniejszającą się płodność i ofiary warunków atmosferycznych liczba ludzkości ustabilizuje się na poziomie 11 miliardów. W roku 2180 ludzkość zacznie zdobywać układ słoneczny. Kopalnie na asteroidach i osiedlenia Marsa zacznie wchodzić w życie. Więcej ludzi będzie miało dostęp do technologii kosmicznej, co sprawi, że zaczną powstawać nowe formy terroryzmu. Stanie się możliwe, że ktoś porwie asteroidę i zmieni jej kierunek na Ziemię, Księżyc czy Marsa. Rok 2280. Statki kosmiczne z napędem na antymaterię pozwolą ludzkości na zapuszczenie się poza Układ Słoneczny. Bezzałogowe drony będą wysyłane na jeszcze bardziej oddalone od Ziemi planety, by badać jeszcze więcej nowych światów. Do końca XXIII wieku ludzkość będzie miała potwierdzenie na istnienie pozaziemskich żywych mikrobów na ciepłej egzoplanecie z wodą, w odległości 100 milionów lat świetlnych od naszej planety. W roku 2300 dekady rozwoju nanotechnologii i ulepszeń człowieka sprawią, że będziemy w pewnej części cyborgami. Transludzie będą bardziej inteligentni i silniejsi od zwykłych, niczym superbohaterowie. Będą mieli możliwości poruszania się z ogromną prędkością, stawać się niewidzialnymi albo nawet zmieniać swój wygląd, gdy tylko im się znudzi. Rok 2500. Ludzkość osiągnie pierwszy poziom na skali rozwoju cywilizacyjnego Kardaszowa.
Oznacza to, że ludzkość będzie w stanie wykorzystać wszystkie zasoby energetyczne Ziemi i zasilić całą swoją cywilizację. Będą już w stanie kontrolować pogodę i klimat na całym globie. Panować nad trzęsieniami Ziemi i budować miasta pod wodą. Następnym krokiem będzie odkrycie, jak w pełni manipulować energią wytwarzaną przez Słońce. Zaczniemy budować kosmiczne megastruktury, takie jak sfera Dysona. 2779 rok. Reakcja łańcuchowa wcześniejszych wydarzeń sprawi, że ludzkość zniknie z powierzchni Ziemi. Możliwe, że przeniesiemy się na założone wcześniej pozaziemskie kolonie. Możliwe też, że nie będziemy to już my, a nowy biotechnologiczny gatunek cyborgów. Oczywiście to teoretyczna przyszłość, bazowana na statystykach i obliczonych przez naukowców matematycznych modelach. Jeśli przyszłość ludzkości Cię martwi, to pamiętaj, że ma ona tylko 50% szans na sprawdzenie się. Naukowcy wykalkulowali datę naszego wymarcia, bazując na tej samej formule, co marketerzy, którzy starają się przewidzieć, jaki produkt kliknie się w sklepie internetowym albo na kogo zagłosujesz. Wszystko opiera się na prawdopodobieństwie i nie jest pewniakiem. Możliwe też, że zamiast postępu technologicznego rozwiniemy tylko więcej instagramowych filtrów. No, a przy okazji wiecie co robić, tutaj moje konto. Są też inne przepowiednie, które mówią, że wyginiemy nie za 760, a za 10 tysięcy lat. W tym przypadku doświadczymy odwrócenia się biegunów Ziemi w roku 3500. A w roku 4000 komputery osiągną swój szczyt możliwości. A więc jak świadomość tego wszystkiego może zmienić nasz styl życia? No cóż, jeżeli znalibyśmy datę naszego wyginięcia ze stuprocentową pewnością, przestalibyśmy dbać o nasze środowisko i nasze zdrowie. Skupilibyśmy się na niekoniecznie zdrowym zachowaniu, które przyniosłoby nam tylko chwilowe szczęście. Społeczność stałaby się dużo bardziej agresywna. Zrobiłaby sobie krzywdę. Zaczęłyby się wojny, albo moglibyśmy pracować razem, aby uciec z tej planety. Szukać innych miejsc nadających się do zaludnienia poza Układem Słonecznym. Moglibyśmy stworzyć kolonię ze stabilną ludzką populacją. Wtedy nawet w wypadku zniszczenia Ziemi w wyniku jakiejś kosmicznej mocy ludzkość nadal by istniała. Aż do czasu zniszczenia całego wszechświata. Ale to temat na inny film. Dzięki, że zostałeś do końca tego filmu. Jeżeli chcesz pomóc mi rozbudować mój kanał, kliknij lajka i oczywiście pamiętaj o subskrypcji. No i oczywiście o dzwoneczku, jeżeli chcesz być w 100% pewny, że dostaniesz powiadomienie o kolejnym filmie. A jak nie dostaniesz, pamiętaj, że nowe filmy są zawsze w środę o godzinie 12. Dobra, to już na dzisiaj wszystko, a ja spadam.